Nadchodzą dwa nowe czołgi dziewiątego poziomu za przepustkę bitewną. Do tego Kobra dostaje kolejnego nerfa, a radziecki K2 kolejnego buffa. I Wargaming wcale nie premiuje wschodnich konstrukcji. Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Multi i dziś mam dla was kolejne newsy ze świata World of Tanks. Dzieje się sporo i zaczniemy od tematu właśnie przepustki bitewnej, która prawdopodobnie pojawi się pod koniec tego miesiąca na serwerze europejskim, czyli pod koniec lutego albo na początku marca. Na pewno będzie to już całkiem niedługo, bo dzisiaj ruszył też już druga runda serwera testowego, także no wszystko bardzo, bardzo szybko się dzieje i na pewno ten patch z przepustką pojawi się w grze niebawem. I teraz co będzie takiego ciekawego w tej nowej przepustce? Mówiłem wam już o tym, że możliwe, że będą do zdobycia nie tylko pojazdy 9 tieru, ale też 8 tieru z bonusem do zarabiania i do tego Wargaming chce dodać jeszcze dwa nowe pojazdy do przepustki na 9 tierze i ma być to właśnie brytyjska Cobra, magazynek, który dostaje nerfa za nerfem, i francuski Lorraine 50 ton i tutaj uwaga, wcale 50 ton nie waży. Także te dwa pojazdy miałyby się pojawić. I poza tym warto powiedzieć, że na obrazku, który właśnie przedstawia nowe pojazdy i też te, które były, brakuje kilku starych konstrukcji i tutaj nie widzimy na obrazku Scharfutura francuskiego i niemieckiego Kunze Panzera, także bardzo możliwe, że nie wszystkie pojazdy, które były kiedyś, będą teraz do zdobycia. Trzeba będzie po prostu zdecydować się na te nowsze albo tylko na część tych starych, bo pula będzie ograniczona, także to jest coś, co warto po prostu mieć na uwadze. Jeżeli chodzi o jakość Kobry i Lorki, czy ja patrzę na te pojazdy przychylnie? Powiem wprost, niekoniecznie, ponieważ jeśli mam być szczery, pojazdy te dostały ostatnio nerfy, wyglądają zupełnie inaczej niż kilka miesięcy temu i po prostu z perspektywy obecnych danych no nie zapowiadają się jakieś cudeńka. Tak jednak tymi czołgami nie grałem, więc też opinia jest taka no słaba, no bo trzeba czołgiem zagrać, aby mieć pełny, pełny obraz sytuacji. Także wstępnie wyglądają słabo, a w praktyce zobaczymy jeszcze, jak będzie. I teraz chciałbym właśnie powiedzieć Wam o tym, moi drodzy, jakiego nerfa dostała teraz Kobra. Ostatnio mówiłem Wam o nerfie do DPM-u i uwaga, co się stało tym razem. Po pierwsze, pogorszyli penetrację na pocisku goldowym z 219 na 210. To nie jest jeszcze jakaś taka katastrofa, tak jednak to już jest po prostu kolejny, kolejny nerf i to boli. Poza tym jeszcze pogorszyli szybkostrzelność, ponieważ teraz pojazd ten ma uszkodzenie na minutę nie 1360, tylko 1341. Ktoś powie, Co oni zmienili 19 DPM-u? No to tak troszeczkę bez sensu. To wynika z tego, że czas ładowania pomiędzy strzałami został wydłużony z 2 sekund na 2,3 sekundy, czyli trzeba będzie zawsze pomiędzy każdym pociskiem odczekać troszeczkę dłużej. Przypominam, że pojazd ma 4 pociski w magazynku. Ogólnie powiem wprost, wygląda to słabo. Czołg, który ma mało życia, przeciętny pancerz, działo, które bije po 360 razy 4, ewentualnie 465 razy 4, jeżeli używamy tych pocisków goldowych, które będą drogie i będą miały mniej penetracji. Ale jak na dziewiątkę naprawdę nie wygląda to jakoś rewelacyjnie. Poza tym jeszcze pogorszyli rozrzut celownika, tak aby się jeszcze bardziej rozwalał, aby był nie na pół ekranu, tylko na cały ekran. Nawet na ekranie nie będziesz widział celownika teraz. Także naprawdę to wszystko w tej kobrze boli. Z drugiej strony mamy taki pojazd jak K2, to jest 8 tier radziecki premium i on nie dostaje nerfa, on dostaje buffa, ponieważ jego penetracja na dziale 122 mm wzrosła z 196 na 203, czyli wiadomo, nie jest to znów buff kosmiczny, ale no jednak 7 więcej na pewno się przyda. I teraz mam taką jeszcze myśl związaną z Kobrą, więc tutaj troszeczkę wracam do tematu. Kobra ma teraz oznaczenie pojazd premium. Na ostatnich screenach było widać, że ma bonus do zarabiania. I teraz pytanie, czy Wargaming w tej sytuacji zrobi to, co zwykle i po prostu zabierze jej bonus do zarabiania? To byłaby normalna metoda, ponieważ robili to już w przeszłości nieraz. Czy też jednak będzie to pierwszy pojazd 9 poziomu za przepustkę właśnie z bonusem do zarabiania? Taka opcja wydaje się być mało realna, ponieważ lorka bonusu nie ma i przypuszczam, że Wargaming na tym by po prostu był stratny. Oni jednak nie lubią tak często dawać rzeczy za darmo, więc wydaje mi się, że raczej jest to po prostu mało możliwe i po prostu w ostatniej chwili usuną ten bonus do zarabiania, aby pojazd się tak bardzo nie wyróżniał. No ale mówię, czas pokaże, nie mogę przewidzieć, co się wydarzy, także chcę, żebyście wiedzieli o tym fakcie, jak wygląda to teraz i jak pewnie będzie wyglądać. Kolejny, chyba już ostatni temat, to są, moi drodzy, misje zwiadowcze. Po wielu miesiącach zbierania opinii, analizowania ich, Wargaming poinformował nas, że mają pewne wnioski i kilka map przejdzie do dalszych testów i prawdopodobnie pojawią się w grze. Są to mapy takie jak Posterunek, Zatoka Małż, Daleki Wschód i Stocznia. To są cztery najmocniejsze mapy, które po prostu były najbardziej zbalansowane, najbardziej podobały się graczom. No pewnie one pojawią się w najbliższych miesiącach w grze. Warto powiedzieć, że w testach tego trybu wziął udział ponad 2 miliony graczy, milion wypełniło ankiety, także no całkiem spore grono tutaj brało udział w tych wszystkich analizach, testach, ale Tak mówię, ja do końca zadowolony nie jestem, ponieważ niektóre mapy, które lubiłem, które mi się spodobały, no po prostu do dalszych już testów nie przejdą. A co z resztą map, która właśnie nie przejdzie? No one albo będą dalej modyfikowane przez najbliższe 10 lat, albo po prostu już nigdy w grze się nie pojawią, także tutaj mogę was trochę zmartwić. Pojawiła się taka tylko pozytywna myśl, że możliwe, że misje zwiadowcze wrócą w tym roku i to pewnie byłoby bardzo spoko, bo przynajmniej byłaby jakaś tam szansa, aby pograć na innych mapach niż mamy teraz w randomkach, także to byłoby miłe, ale nie powiedzieli, że na pewno wrócą, tylko że może powrócą, jeżeli będzie taka konieczność i będzie co po prostu testować. A że ostatnio wypuścili na serwery tutaj zamknięte super test miliony map, to raczej trzeba będzie je gdzieś sprawdzić i dlatego ja przypuszczam, że misje zwiadowcze w tym roku powrócą. Będzie nowa edycja. Ale to mówię, to jest mój typ, to nie było napisane w artykule, tylko tak przypuszczam. Więc to są wszystkie newsy, którymi chciałem się z wami podzielić, omówić. Mam nadzieję, że chociaż część z nich was troszeczkę tutaj pozytywnie albo zaskoczyła, albo zainteresowała. I teraz chciałbym skupić się troszeczkę na bitwie, którą oglądamy. Nie powiedziałem o niej nic, ponieważ tak naprawdę nie trzeba było nic mówić. Bohater sobie snajpił z lasku na Prochorówce przez pierwsze minuty, teraz zaczyna się jadka. Więc tak, po pierwsze, pojazd, który oglądacie, będzie do zdobycia w przyszłym sezonie przepustki. Jest to K91PT. Jest to 9. tier, który jest takim mini dzikiem. Mini, bo tier niżej, ale troszeczkę gra przypomina właśnie obiekta 268 wersja czwarta. Mamy bardzo dobry pancerz na górnej płycie. No, dolna płyta to nie jest jakaś tam twarda, ale górna jest naprawdę wytrzymała. Okolice działa też wytrzymałe. Pojazd bardzo fajnie jedzie, nie ma obrotowej wieży. No i ma działo, które najlepiej radzi sobie na blisko, ponieważ nie jest super celne. Nie jest takie przyjemne, żeby nim grać jak jakimś STRV Leopardem. Bardziej właśnie trzeba dążyć do walki takiej jak tutaj, czyli wychylamy górną płytę i pyk, bomba. Tutaj najlepiej byłoby strzelić w dolną płytę. No właśnie, bohater tam fajnie przymierzył. I z jego penetracją, która wynosi na goldzie 315, no można przebijać takiego E75, ale wyobraźcie sobie teraz, że gracie na zwykłych. 258 na 9. tierze to wcale nie jest super i dlatego tutaj chcę od razu powiedzieć, że pojazd ten właśnie dla mnie na większe odległości się nie nadaje, bo i penetracji za mało, i komfort strzelania nie taki wysoki, no więc, no mówię, typowo pojazd bardziej dla mnie na walkę na blisko, z tym, że ta walka na blisko ma ten problem, że trzeba umieć ocenić, kto nas przebije. W tej rundzie bohatera rzucił na siódemki, więc no nie będę kłamał, no jest to troszeczkę niezbyt obiektywny scenariusz, bo bohater nie musi walczyć z jakimś tam 10. tierem, który ma 320, 330 penetracji, tylko raczej pojazdy, które mają penetracji 200 parę. No i jeszcze ten pancerz sobie tutaj radzi i nasze działo sobie radzi, ale wiadomo, że na tych wyższych tierach byłby i problem z przebijaniem, i nas by przebijano, także warto mieć to wszystko po prostu wzięte pod uwagę. Straciliśmy właśnie artylerię od Super Hellcata, więc można się domyślać, że on tutaj jest w krzakach przed nami. IS-3 jest gdzieś po prawej, artyleria no to niestety nie wiemy. Bohater wjeżdża w las, znajduje Super Hellcata, którego taranuje i trafia z pocisku burzącego za 537, potężny strzał. Jak widać, hajki tutaj mogą się sprawdzić, one mają 68 penetracji, więc na takiego Super Hellcata oczywiście starcza. Gorzej byłoby, gdyby <laughs> ten hajk poleciał w ISA 3, no to wtedy raczej byśmy nie przebili. I ciśniemy dalej. Nie, bohater się tutaj zawahał. Zawahał się, ponieważ nie był pewien, czy to jest dobry moment, aby jechać, ale po tym strzale ISA 3, który uważam, że popełni błąd jadąc w ten sposób, możemy już na niego śmiało jechać, ponieważ mamy go na jeden dobry strzał. Pojazd ten bije za średnio 390, więc no jeżeli nic nie będzie takiego pechowego, to ISA trzymamy w alfie i powinniśmy go tym jednym strzałem dobić. Artyleria jest na 450 HP, więc tutaj trzeba byłoby oddać dwa strzały, chyba że użyjemy pocisku HE. IS-3 wjeżdża w kapa. Myślał sobie, że my tutaj będziemy jechać pół godziny. Nie, nie. Pojazd ten jest bardzo zwrotny i szybko się obraca i szybko może przyspieszyć. W związku z tym łatwo też tutaj go zaskoczyliśmy od pleców, strzał go wykończył. No i teraz ostatnia artyleria, która, jak doskonale wiecie, no nie ma już tutaj szans, ponieważ mamy 3,5 minuty, to jest sporo czasu na tej mapie takim mobilnym pojazdem. No i do tego przecież ta artyleria, doskonale wiecie, że może nam zrobić ile uszkodzeń. No jak naprawdę przyfarci, to nie wiem, z 500, 600, ale spodziewam się mniejszej wartości typu bardziej 200, 300. Pojawia się artyleria, nie mierzy w nas, my mierzymy w nią i z uwagi na to, że mamy szybkie namierzanie, oddajemy płynnie strzał, który kończy tą artę, pocisk HE, zrobił robotę, bohater mógł tutaj robić Fadina, ktoś powie, bo został mu tylko jeden pocisk APCR, ale nie chciał ryzykować, ja to rozumiem, lepiej jest wygrać niż potem płakać, że coś nie poszło po naszej myśli. Także serdeczne gratulacje dla bohatera, mam nadzieję, że newsy Was zainteresowały i na koniec chcę jeszcze ogłosić, kto wygrał ostatniego giveawaya na 2,5 tysiąca złota. Teraz widzicie tego szczęśliwca. To tyle ode mnie, dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, piąteczka, pa pa!